Cześć, witam Was wszystkich w kolejnej analizie z meczu. Tym razem graliśmy z liderem i zanim przejdziemy do typowej analizy i oglądania tego spotkania wspólnie, to chciałbym Wam opowiedzieć o sytuacji, która miała miejsce przed meczem i która będzie rzutowała po prostu na dalszą część tego, co po prostu działo się w tym spotkaniu. Otóż po poprzednim spotkaniu, które również mogliście obejrzeć, bo była z tego analiza z Gerasdorfem, troszeczkę ciągnął mnie mięsień. Następnie w tygodniu, gdy byłem u masera, po masażu niestety dosyć mocno to odczuwałem i w piątkowy dzień, gdy wstałem, czyli dzień przed meczem, no to czułem się tak, jakbym nie mógł po prostu zagrać. Moi rodzice planowali przyjechać na to spotkanie, także to też stało wszystko pod znakiem zapytania. Ostatecznie zdecydowali się na to, że przyjeżdżają, a ja miałem po prostu w sobotę na rozgrzewce zdecydować, czy wychodzę i gram. I po tej rozgrzewce muszę wam powiedzieć, że było ogólnie dobrze, aczkolwiek momentami miałem takie myśli, że no raczej to się nie nadaje po prostu do grania. Mm, jednak, jednak podjąłem to ryzyko. Wydaje mi się, że, że jeśli chodzi o to, jak zagrałem, no to aż tak mocno to nie wpłynęło na moją dyspozycję, aczkolwiek dalej zobaczycie, ponieważ już wam mogę powiedzieć, że, że dostałem zmianę w około sześćdziesiątej, siedemdziesiątej minucie. To było właśnie podyktowane tym, że już dalej nie byłem w stanie tego, tego wytrzymać i nie chciałem też już przesadzić po prostu, także i tak myślę, że dosyć, dosyć i mądrze, i niemądrze do tego podszedłem, że, że no jednak nic się nie wydarzyło, także to myślę, że jest najważniejsze, a szkoda, że nie udało się na tyle pomóc drużynie, że to spotkanie no niestety przegraliśmy i przegraliśmy je trzy do zera. Także odpalamy, odpalamy pierwszą połowę i jedziemy, jedziemy z analizą. Pierwsze moje kontakty z piłką w tym meczu i znów kątem oka widziałem, że Echi właśnie tutaj wbiega, także, także chciałem mu wkleić tego pasa i decyzja była jak najbardziej, jak najbardziej słuszna, uważam, do tego podania, w sensie było to dosyć ciężkie podanie, ale, ale no otwierające mu na pewno drogę, drogę do bramki, tylko jest ono po prostu za mocne, tak bardziej z prostego podbicia to zagrywałem, nie było to zagrywane z wewnętrzną częścią stopy, więc mniejsze na pewno wyczucie. No i pierwsze kontakty też w tym meczu, także no wymagam oczywiście od siebie więcej, ale to był taki dobry, dobry start w tym spotkaniu e, od, od takiego podania. Mówię, delikatnie, delikatnie za mocne. Mimo że przeciwnik oddał w tej sytuacji strzał, to uważam, że mój pressing i mój nacisk, który był dosyć mocno tutaj postawiony, no jak widzicie, przyczynił się do tego, że ten strzał był na tyle słaby, że, że nie zagroził zbytnio naszemu bramkarzowi.
Zastanawiałem się w tej sytuacji, czy mogłem zachować tutaj po prostu więcej spokoju. Piłka tutaj spadła. Ja myślałem, że zawodnik, który jest obok mnie, tutaj ten po prawej, robił taki ruch do, więc będziemy razem skakać do głowy. Następnie on się wycof- wycofał, cała ekipa tutaj, cała trójka obrońców zaczęła się wycofywać. Także mogłem, mogłem po prostu zwolnić i następnie przyjąć ją na siebie, więc problem może troszeczkę bym powiedział w analizie tego, co działo się dalej, bo na początku widziałem, że zawodnik właśnie będzie chciał ze mną skakać do głowy, a następnie byłem sam, więc tak naprawdę mogłem tą piłkę przyjmować i jeszcze zobaczcie, później Tonio chyba tutaj był sam na drugiej stronie, także mogłaby to być groźna akcja z tego. Także widzicie, takim, taką prostą analizą jeszcze, którą bym na szybko wykonał przed tym zagraniem głową, no mógłbym, mógłbym tutaj zdecydowanie groźniejszą sytuację nam przygotować. Pierwsze, co tutaj mogłem lepiej wykonać, na początku widziałem, że mam tutaj przestrzeń w bocznym sektorze, wiedziałem też, że ten zawodnik tu nabiega, bo to po prostu widać też kątem oka, nie zawsze ruch głowy musi być no jakby znakiem na to, że widzi się kogoś, tylko mój błąd tu jest taki, że miałem tu więcej przestrzeni, więc mogłem sobie jeszcze troszeczkę bardziej odskoczyć od tego zawodnika i następnie prawą nogą przyjmować w pozycji otwartej tutaj do, do, do środka bardziej boiska i z tym zawodnikiem się pojedynkować, niż tak przyjmować ją pod siebie, gdzie również jeszcze mógłbym, wiadomo, wyjść z tej sytuacji, zrobić na przykład balans do środka, nawinąć go, a tutaj troszeczkę błąd techniczny. Czasem jest taki, czasem widzę, że, ale to nie tylko ja, jak ta trawa jest dosyć sucha, to niestety tak zostaje ona pod nogą. Jednak to też trzeba z takich sytuacji umieć wychodzić i tutaj jak widzicie na, koń, na końcówce, że tak powiem, ale, ale wyszedłem z tego. Następnie jeszcze pojawi się moje wyjście tutaj na pozycję, to też mieliśmy na analizie, zaraz zobaczycie. Janik dostaje podanie w środku i dobrze jestem tutaj ustawiony pomiędzy czwórką zawodników w środku, czekam na podanie. Mógł się tutaj Janik o to, o to pokusić i, i zaryzykować tym zagraniem. I też przez to, że ja tutaj stałem, tworzyłem przestrzeń tu z boku, na przykład do, na podanie do naszego skrzydłowego, gdzie ostatecznie w sumie to podanie trafia, jednak jest ono za lekkie, dlatego jest przejęcie i kontra. Analizuję cały czas, co się dzieje i tak jak wcześniej, co mówiłem, co powinienem zrobić, tak teraz tutaj to robię, tylko to podanie dosyć było ciężkie, stąd też ta piłka troszeczkę podskoczyła na początku, ale szybkie opanowanie, balans ciała, zejście do środka. Fedi tutaj jest, tutaj jest sam, także, także myślę, że jak najbardziej odpowiednia decyzja na zagranie do niego. Pozostanie dalej tutaj na tej pozycji, nie przemieszczanie się do środka, bym miał znowu przestrzeń na przyjęcie sobie. Tak też się dzieje i mam właśnie przestrzeń teraz na wprowadzenie się. No i po prostu za słabe podanie, po prostu błąd.
Szczerze nie wiem, co ten bramkarz tu chciał wyczarować, ale szkoda, że nie wyszło mu to, co on chciał zrobić, bo chciał po prostu mnie nawinąć. Gdyby, gdyby nie popełnił tutaj błędu technicznego, jakim jest to, że drugą nogą sobie ją wybił do tyłu, no to tak naprawdę przejmowałbym tą piłkę i miałem przed sobą tylko bramkę, więc troszeczkę też szczęścia tutaj zabrakło, ale dobry pressing. Zdecydowanie więcej spokoju w tej sytuacji. Zobaczcie, dużo miejsca jest. Mi ona oczywiście troszeczkę podskoczyła. Mój zamysł tutaj był taki, że Echi jest bardziej właśnie w tej przestrzeni i do niego tak chciałem zagrać na naszą dziewiątkę, żeby go potem wesprzeć, ale niestety, niestety on tutaj był bardziej przy, przy skrzydle, także prosta strata z tego wyszła, więc więcej spokoju, zostawić to ciałem. W końcu też pracuję mocno nad moim ciałem, także powinienem bardziej, bardziej z tego korzystać właśnie do osłony piłki. Niezły faul. Mega żałuję tej sytuacji i mojej decyzji tutaj. Um, dobrze zabieram się z tą piłką do przodu, jest to przyspieszenie, wchodzę przed tego zawodnika i już tak naprawdę go tutaj minąłem, więc nie rozumiem trochę, dlaczego ja tą prawą nogą załadowałem mu się bardziej do środka, przez co miał po prostu możliwość tego, aby mi tą piłkę wygarnąć i następnie to jest strata z sytuacji tak naprawdę cztery na trzy, gdy tego zawodnika mijam. Także no bardzo żałuję tej sytuacji, że, że tak ona się potoczyła, bo można było znowu więcej z tego wyciągnąć. Także dobrze jest na pewno to widzieć, że, że na przykład właśnie w tej sytuacji po co ja się pakuję tak bardziej, bardziej do środka lub jeśli już się pakuję, to tak faktycznie wejść przed niego, aby on tej piłki nie mógł mi wygarnąć. No poszła tutaj kasacja, ale troszeczkę nie z mojej winy, bo tu zostałem wypchnięty na tego zawodnika przez jego kumpla z drużyny, także i tak myślę, że w tej sytuacji można zauważyć to, że mimo że byłem wepchnięty w tego gościa, to mi tak naprawdę nic się podczas tej sytuacji nie stało, także trening fizyczny to też takie prewencyjne przygotowanie na chociażby takie, takie sytuacje jak ta.
Mimo że byłem daleko od piłki, to dobra reakcja moja, wyprzedzam tego zawodnika. Jeszcze dobre, dobre to przyjęcie takie do środka od razu, więc zabierałem się do przodu i podoba mi się to, że właśnie tak jak wam mówiłem w poprzedniej analizie, mm, mam coś takiego, że samoistnie to się dzieje, że czasem tą prawą nogę po prostu szybko wklejam, gdzie jestem w stanie, gdzie jestem w stanie to zrobić i tak jest też tutaj, tą prawą nogą sobie po prostu dziubłem do, do góry i, i od razu tak naprawdę dwóch zawodników mijamy, z, można powiedzieć na początku trochę trudnej sytuacji i możemy wychodzić z akcją. Nie rozumiem trochę czasami tych zachowań, jest to, jest to ciężkie do wytłumaczenia w sumie, no bo przyjmuję sobie ją do przodu, następnie można by albo po prostu bardziej jeszcze do środka się załadować i gram do obry na drugą stronę i bezpiecznie, bezpiecznie, ale też wychodzimy z kontrą, albo tego zawodnika po prostu wziąć na zamach i uderzać tutaj w drugą stronę samemu, albo Tonio, Tonio tutaj biegnie, no to też mu zagrać, a ja tak łatwo oddaję to, to zagranie, jakbym tak troszeczkę w ślepo zagrywał, zagrywał tą piłkę, ale ciężko mi też powiedzieć tu o moim zamyśle, jak już jest tyle od meczu, ale no więcej spokoju, więcej spokoju. Wynik zero do zera w pierwszej połowie i drugą połowę rozpoczynamy ja na tej samej pozycji, czyli ta ósemka, ósemka, dziesiątka. Dobrze, początek tej akcji, tej kontry. Tak, analizuję to, co się dzieje przede mną i to robiłem kilka razy, jednak jeśli, jeśli widziałem właśnie, że ta linia obrony jest tak wysoko, to niepotrzebnie ja zostaję tutaj niżej, bo mam niepotrzebne jakby metry wtedy do przebycia z tą piłką. Mógłbym się ustawić już chociażby tutaj, tak żeby być w takim półdystansie od tego przeciwnika i wtedy szybciej też by dochodziło do sytuacji, że albo ktoś do mnie wychodzi, albo będą odpadali, a tak to zobaczcie, cała trójka tutaj odpada w tej sytuacji, ja zanim do nich, do, do nich dobiegnę, no to też troszeczkę czasu mija. Także, także początkowe ustawienie, następnie uważam zagranie, no od, odpowiedni, odpowiedni moment, bo ten zawodnik wybiegł tutaj ze strefy do mnie i jest ono też, uważam, takie w, w takim też dystansie od tego zawodnika e, i wprowadzające Tonio tutaj do przodu, gdzie zaraz e, zobaczycie, zresztą też widzieliście, no groźna, groźna sytuacja, szkoda, że nie było zamknięcia.
Kolejna sytuacja z wbiegnięciem na mobilność osiem, osiem dziesięć. Bardzo często się to, to w meczach pojawia, ja również bardzo często też lubię to robić i też fajnie uważam w tej sytuacji to wykorzystałem. Góra też mnie obsłużył, także, także fajnie dostałem tutaj to podanie, takie przepuszczenie sobie tą lewą nogą, co sprawiło, że ten zawodnik do mnie agresywniej wyszedł i od razu dziubnięcie tej piłki dalej, także fajne odejście, wbiegnięcie w pole karne, zagranie do góry i tylko szkoda mi tutaj tego było, że nie, nie oddał on, nie oddał on tego strzału troszeczkę szybciej, bo można by było z tego zdobyć bramkę na jeden do zera. Fajnie, że zdecydowałem się na uderzenie w tej sytuacji, jednak, jednak niestety obrońca to przyblokował. Ja tak czułem, że to siadło na nogę, więc szkoda, że nie mogliśmy zobaczyć, jakby bez tego rykoszetu ta piłka, ta piłka jakby zmierzała do bramki. Zwracam tak tutaj uwagę na to moje przyjęcie, dlaczego nie robię to znowu będąc w pozycji otwartej prawą nogą do środka, aczkolwiek tutaj chyba nie ma co oczekiwać tego ode mnie, jak to podanie dostaję bardziej na lewą nogę, więc, yy, więc jakby myślę, że dużo to akurat w tej sytuacji nie zmienia. Możecie dać znać też, co o tym myślicie, czy może tą lewą nogą w sumie mógłbym sobie może tak dziubnąć ją po prostu bardziej do środka i być w pozycji otwartej. Nie wiem, tak możliwe, że ja próbuję troszeczkę uciekać od tego przeciwnika, a powinienem bardziej w sumie szukać tego, aby, aby być bliżej przeciwnika w momencie przyjęcia, aby on w pewnym momencie musiał zaryzykować, albo wyjść do mnie i wtedy mamy większą przestrzeń, albo się cofać, wtedy ja dalej sobie wprowadzam. A tak mu tego, tego nie daję i widzicie, dosyć daleko odbiegam, niż tak jakbym tutaj na przykład już w tej strefie środkowej prowadził, prowadził piłkę. A to, co było dalej, no to, to uważam, że, że wszystko jak najbardziej poprawne.
Mogłem tutaj górę obsłużyć, jednak on mi tutaj w sumie tego zawodnika początkowo zabierał, także postanowiłem prowadzić do środka i uważam ładnie wklejone podanie, tak naprawdę tutaj taka linia trzech zawodników, czy nawet tutaj ten czwarty, także jakbym tu dalej prowadził, to, to prawdopodobnie musiałbym oddawać tą piłkę, a tak uważam dobre tutaj zagranie, widziałem też, że Oli tutaj wbiega, także, także myślę, że pozytywnie obsłużony. Ładna klepka tutaj z górą wyszła, dosyć dobrze się rozumiemy, chyba ta, ta polska krew po prostu ma coś tutaj w sobie, że, że tak sobie gramy. E, troszeczkę szkoda tego, że naprowadzałem, naprowadzałem na tego obrońcę, miałem taki zamysł, że po prostu dosyć dynamicznie wchodzę tu w środek i następnie takim zygzakiem znowu wracam. Jest, wiecie, odejście tu i następnie znowu wejście do środka. E, ta, ta piłka no delikatnie została z tyłu, następnie już drugi obrońca się tu włączył i niestety, niestety odbierają mi tutaj tą piłkę. Następnie atakuję w pressingu i dostałem tutaj dosyć mocno, mocno z ręki. Myślę, że żółta kartka powinna tutaj być. W każdym razie już po tej sytuacji e, no mógłbym grać dalej. Tutaj miałem przygryzioną po prostu wargę, ale już się rozchodziło o ten mój mięsień. Już stwierdziłem, że to jest moment. Ja też po stracie pierwszej bramki, którą widzieliście tam, wspominałem, że, że już żeby szykowali dla mnie zmianę, więc tutaj już był typowo moment właśnie, właśnie do zmiany. Niestety w ostatnich dwóch minutach tego spotkania straciliśmy kolejne dwie bramki. No i ten wynik, uważam, no nie oddaje tego, jak wyglądało to spotkanie, no bo wynik jeden zero z liderem, a trzy do zera, no to, to jest, uważam, spora różnica. A, a uważam, że zasługiwaliśmy tutaj chociaż na, na remis w tym spotkaniu, a gdybyśmy wykorzystali więcej sytuacji, to i może nawet na zwycięstwo. No ale to jest lider i myślę, że nawet w takich cięższych momentach, gdy teoretycznie nie wyglądają na zespół lepszy, po prostu wygrywają spotkanie i zdobywają trzy punkty i to jest dla nich najważniejsze. Jeśli chodzi o mnie, myślę, że kolejny pozytywny występ, mimo tego, że no, przegrywamy trzy zero i, i też ten mięsień mi doskwierał. Myślę, że też to może być troszeczkę wliczone w to, że no jest ten powrót po operacji i różne rzeczy też się odzywają. Wiecie, czasem na zmianę pogody mnie boli troszeczkę to miejsce operowane, także, także no powoli wiem, z taką cierpliwością wracam, wracam do swojego grania, ale sam już czuję się zdecydowanie pewniej przy piłce, w tych wprowadzeniach, w tych, tych wszystkich akcjach, które, które gram. Jest tu zupełnie inne samopoczucie niż to było na przykład w sparingach przed sezonem czy w pierwszych meczach.
I, i to jest, myślę, najważniejsze, że na razie to się po prostu polepsza i niech to po prostu, e, i niech to, niech to zostanie tak, niech to idzie dalej do przodu, niech to się rozwija i zobaczymy, jak to będzie w dalszej części sezonu wyglądało, a wy będziecie, mam nadzieję, też mogli to sobie zobaczyć i zaobserwować. Bardzo wam dziękuję za obejrzenie tej analizy meczowej. Spędziłem też z rodzicami bardzo przyjemny, bardzo przyjemny czas po meczu. Mimo że przegrany, no to fajnie było, że, że jednak mogłem z tymi rodzicami się spotkać. E, zjedliśmy sobie, sobie sznycelka, e, też wujek z moją ciocią wpadli, więc też, też byliśmy wspólnie na jedzeniu i tak oto mi ten weekend, weekend zleciał. Byłem też e, wieczorkiem w niedzielę na, na takim jednym barze z tarasem, z widokiem na, na Wiedeń, więc e, też, też bardzo przyjemne chwile, bardzo ciepło też wtedy było. Także, także korzystam też z tego, co, co daje po prostu, co daje po prostu to miasto. Przesyłam wam dużo pozytywnej energii. Jeszcze raz wam bardzo dziękuję. Trzymajcie się ciepło. Siemaneczko.